Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, to najnowszy Snapshot czternaście W dwadzieścia sześć B. Zacznijmy od największej opcji, czyli nowego e, świata, który jest przeznaczony dla osób, e, które to tworzą teksturpaki. Mamy taki świat wygenerować. Wchodzimy w więcej opcji. Teraz bardzo ważna rzecz, przytrzymujemy Shift, klikamy kilkukrotnie na e, nasz rodzaj świata, no i znajdziemy tutaj taki Debug Mode i to jest właśnie ten świat, który po wygenerowaniu prezentuje tylko bloki. Są tutaj wszystkie bloki, które obecnie występują w Minecrafcie. Moim zdaniem to jest bardzo dobre posunięcie, ponieważ Mojang w ten sposób ułatwi robotę tym, którzy tworzą nowe to tekstury. Jak widzicie, piston ustawiony chociażby w każdym kierunku, różnego rodzaju ognie, redstone'y. Także wszystko to teraz jest świetnym podglądem dla tych, co oczywiście nowe teksturki tworzą. Następną nowością są nowe komendy, które od dłuższego czasu regularnie pojawiają się oto w tych snapshotowych aktualizacjach. Pierwszą z nich jest komenda, która podmienia nam przedmiot w naszym ekwipunku. Cała komenda wygląda dosłownie w ten sposób, także możecie ją sobie przepisać i przetestować. Ta rzecz po prostu odpowiada za slot w naszym ekwipunku. Ja tutaj sobie ustawiłem na ostatni, no i po prostu ta komenda podmienia mi ten ostatni slot na diamentowy miecz. Z kolei ta, gdy ją aktywuję, podmienia to na stone, także to jest naprawdę mocna komenda, która pozwala edytować ekwipunek graczy. Możemy to również zrobić ze skrzynią. Tutaj e, natomiast w komendzie e, wygląda to nieco inaczej. Musimy podać między innymi współrzędne bloku, no i ponownie slot, który chcemy zamienić. Ja tutaj wybrałem minecraftowe e, mięso. To mięso jest tutaj. Natomiast jeżeli kliknę ten blok, e, minecraftowe mięso zamienia się w zwykłego e, dirta. Także tak działa ta komenda. Jest jeszcze jedna związana z granicą świata. Tutaj kolejne urozmaicenie, mianowicie e, taką oto komendą dodawania możemy e, poszerzać, jak i zmniejszać oto tą e, granicę. E, także to minus dziesięć oznacza, że e, granica zwęży się o dziesięć pól, natomiast tutaj czas, e, w którym ten proces będzie przebiegał, liczony w sekundach, także daję sobie pięć sekund, że ta granica się zwęży. Moim zdaniem jest to świetne rozwiązanie, ponieważ możemy ustawić granicę na przykład na pięć tysięcy bloków i dać graczowi pięć minut na e, przeżycie. W ciągu tych pięciu minut on po prostu musi, nie wiem, powiedzmy daną liczbę mobów zwalczyć czy coś i wtedy sobie e, przeżyje. E, według mnie no taki, taki minigame można z tego zrobić. Ja tutaj dam e, sto bloków, to widzę, że jest za dużo, ale dajmy sobie osiemdziesiąt bloków, też za dużo, to poczekajcie, pięćdziesiąt bloków, piętnaście sekund i jak widzicie granica się zwęża, także mam niewiele czasu na przeżycie i tak po prostu ta e, komenda mm, wygląda. Wszystkie oczywiście moby, które przekroczą granicę, zwyczajnie zginą i mnie by również to spotkało, gdybym nie był na game modzie. Wraz z tym snapshotem będziemy mogli przeprowadzić naprawdę udany zamach, ponieważ od teraz e, łuk z efektem ognia może oczywiście wysadzać zdalnie e, wagoniki z T N T, co właśnie tutaj widzicie. No i cóż, można po prostu podprowadzić tory pod czyjś dom, no i w odpowiednim e, momencie wystrzelić strzałę właśnie w taki wagonik, a ten spowoduje oto Takie spustoszenie, także naprawdę niezły zamach wraz z tą opcją można przeprowadzić. Każdy snapshot przynosi również kolejne błędy oraz poprawki. W tym tygodniu poprawiono to, że na agresywnego wilka w końcu działają e, potki oraz dodatkowo nowo dodany mob, jakim jest strażnik, może się od teraz spalić w lawie. Zatem jeżeli ten snapshot Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę oraz napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tej mini aktualizacji. Zatem ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. No i co? Trzymajcie się, cześć, do usłyszenia.